Strzała. Troszeczkę mnie nie było, ale już lecimy dalej z halloweenowymi propozycjami. Pomyślałem sobie ostatnio, że przecież nie tylko dorośli chcą się dobrze bawić w Halloween, ale także dzieciaki. Więc postanowiłem wybrać na dzisiaj polecajkę, która będzie filmem, który można śmiało odpalić sobie w towarzystwie swoich pociech. A mianowicie Frankenweenie w reżyserii Tima Burtona. Jest to historia pewnego chłopca, Wiktora, któremu ginie piesek i on za pomocą swoich specyficznych umiejętności postanawia go przywrócić do życia. A jakie są tego konsekwencje, to już musicie sprawdzić sami. Tim Burton, czyli reżyser tego filmu, to jest człowiek, który dał nam m.in. Sok z Żuka, Edwarda Nożycorękiego, czy na przykład dwie części Batmana. Reżyser, twórca o niesamowitej wyobraźni, pełen kreatywnych pomysłów, który fantastycznie potrafi łączyć baśń z horrorem, z komedią, fajnie potrafi mieszać w swoich filmach te wszystkie składniki, z których potem kiełkuje ciekawa historia. Frankenweenie to jest moim zdaniem idealna propozycja do właśnie odpalenia ją sobie w poranek halloweenowy albo w wieczór ze swoimi dzieciakami. Jest mroczna, jest wzruszająca, pouczająca, jest tutaj także właśnie puenta na koniec, czyli to, co animacje powinny posiadać. Jest zabawnie i naprawdę jest to historia, która chwyta za serce i sam bardzo lubię do tego filmu wracać. Dodatkowo tutaj może teraz coś dla fanów, takich zagorzałych fanów klasyki horroru, takie smaczki do wyłapania tutaj są, ponieważ film ten też jest też takim hołdem dla klasycznych potworów Universala z lat 30., 40. Jest tutaj dużo takiego omażu, pomnika do klasycznego Drakuli, Mumii, Frankensteina. Tutaj jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. No a sama ta historia Frankenweenie jest po prostu swego rodzaju wariacją na temat powieści Mary Shelley, czyli Frankenstein, tak? Tutaj jest trochę to ugryzione z innej strony, bo jest to bardziej taka wersja no, dla dzieci, powiedzmy, ale jest to naprawdę bardzo kreatywne, pomysłowe i fantastycznie wykonane, bo animacja tutaj jest wykonana w stopmotion, czyli jest to animacja poklatkowa. Coś, co ja najbardziej lubię, bo nie dość, że jest fantastyczny efekt to daje na ekranie, to w to zawsze tyle pracy trzeba włożyć i ciężko tylko po prostu nie docenić tego efektu, jak widzi się to później na ekranie.
Także gorąco wam polecam Frankenweenie. Fantastyczna animacja, świetna zabawa, nie tylko dla dzieci, ale także i dla was, dla dorosłych. To jest naprawdę kawał świetnego filmu, na którym się wzruszycie, na którym się pośmiejecie, może delikatnie przestraszycie, bo potrafi ona też wprawić w taki właśnie nastrój lekkiej grozy, ale takiej leciutkiej, delikatnej. Także gorąco wam polecam. Z dzieciakami odpalcie sobie Frankenweenie, na pewno się nie zawiedziecie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do następnego. Strzała!